Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku informacyjnym związanym z kanałem Sowim Okiem. Chciałbym podziękować tym osobom, które we mnie uwierzyły, wierzyły w to, że ten kanał będzie dalej istniał, ponieważ no długo, długo mówiłem o tym kanale i długo na nim pracowałem. Jeszcze nie jest, jak widzicie, do końca skończony, te czterdzieści cztery subskrypcje, które mam, e, naprawdę, to jest naprawdę wielki sukces, <laughs> jeżeli chodzi o to, że na tym kanale się jeszcze nic nie pojawiło i te osoby, które mm, uwierzyły po tych odcinkach informacyjnych związanych z moim starym kanałem, zasubskrybowały ten kanał. Dziękuję Wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Jak widzicie, kanał na YouTube jeszcze jest w budowie, w sensie wszystkie opisy, wskazówki, i tak dalej i, i polecane kanały, to wszystko jest naprawdę w budowie. E, jeżeli chodzi o informacje, to również to się będzie pojawiało bardzo z takim, e, no, czym później, tym to się będzie pojawiało, to nie wszystko tak nagle, ponieważ ja również nie mam czasu, aby to tak wszystko nagle mm, dopracować. Ale jeżeli chodzi o kanał YouTube, to tutaj jeszcze pomalutko, pomalutko, e, w czasie, gdy już będą powstawały filmy, kanał będzie uzupełniany, mm, do końca. Jeżeli chodzi tutaj, zacznijmy od kanału YouTube, bo to jest podstawa, bo, bo fanpage na Facebooku to jest taki już dodatkowy dla osób, które, mm, będą chciały mnie, mm, być na bieżąco z moimi informacjami związanymi z Formułą jeden. Ale zacznijmy od kanału. Co na tym kanale się będzie pojawiać? Kanał jest oparty o tematyce Formuły jeden i na tym się tutaj skupimy, ponieważ dlaczego nie inne serie? Serie typu Porsche, Le Mans, e, czy W R C nawet, czy są seriami, które nie znam tak bardzo dobrze jak Formuła jeden, ponieważ Formuła jeden jest dla mnie, e, od dziecka, czyli od dwa tysiące pierwszego roku. Serie typu Le Mans, Porsche, no przyznajmy się, Porsche to zacząłem, zaczę-, zacząłem oglądać, gdy pojawił się Germaziak i zespół Verva Racing Team. E, Le Mans to tak od trzech, czterech lat dopiero zaczynam się tym interesować. Em, czy nawet W R C, no szczerze powiedziawszy, przyznajmy od Roberta Kubicy, ponieważ no, no cóż, no tak mnie nigdy do tego sportu nie ciągło. Formuła jeden jakoś, em, została przeze mnie zarażona przez mojego wujka, który zawsze, gdy przyjeżdżał na wczasy z Niemiec do Polski, e, i zawsze oglądał wyścigi Formuły jeden, e, i jakoś, e, to do tego pozwoliło mi, to pozwoliło, to, to mi pozwoliło, aby zacząć się tym sportem interesować. Oczywiście początkowe fazy jako dziecko, no to chciałem to, żeby ten sport było jak najwięcej wypadków, jak najwięcej kolizji. Później dopiero ten sport zacząłem poznawać, zacząłem go oglądać częściej, R T L, live'y na internecie, czy tym podobne. Później Formuła jeden pojawiła się w Polsacie dzięki Robertowi Kubicy od dwa tysiące siódmego roku. W dwa tysiące szóstym roku Robert jeździł, ale jeszcze nie było transmitowane to w po-, telewizji polskiej, tylko w wersji R T L-a. W sensie ja przynajmniej oglądałem w wersji R T L.
I dopiero od dwutysięcznego roku Formuła jeden pojawiła się na polskich kanałach dzięki em, Polsatowi. Więc no, e, mogli, mogliśmy oglądać Formułę jeden z polskim komentarzem. Jednakże powróćmy do tematyki tego kanału. Na tym kanale oczywiście będę chciał Wam przedstawiać, zapowiadać tory Formuły jeden. Jeszcze nie wiem jak, czy to będzie związane z grą F jeden dwa tysiące czternaście, czy z jaką inną, czy może z rFactorem. Bardziej bym stawiał na rFactora, ponieważ rFactor jest typowo symulatorem, ale jeszcze nie wiem. Znów zaś Formuła jeden dwa tysiące trzynaście czy Formuła dwa tysiące czternaście są e, takimi grami, które są e, sponsorowane przez, może nie inaczej. Codemasters i Formuła jeden dwa tysiące czternaście są e, grami, która Formuła jeden troszkę sponsoruje, w sensie jest e, przez kierowców Formuły jeden jakoś tam e, lekko mm, przedstawiana. Możemy zobaczyć kierowców Formuły jeden grających w F jeden dwa tysiące dwanaście, kiedyś było dwa tysiące trzynaście czy dwa tysiące czternaście. Oczywiście rFactor jest symulatorem, więc no to jest bardziej ich, im bliżej, dla nich bliższe, bliższa gra, jeżeli już grają w jakąś formułę, w jakieś symulatory. I znów jednakże, no powiedzmy szczerze, że graficznie Formuła jeden dwa tysiące czternaście wygląda lepiej, ale nie, nie na ten temat tutaj powinniśmy gadać o takich pierdołach. Jeszcze nie wiem, jak będą wyglądały zapowiedzi, na pewno zapowiedzi będą. Jak? Jeszcze nie wiem. Tak się zastanawiam nawet, czy nie wziąć oryginalnych onboardów z zeszłego roku, po prostu troszkę pogadać o tym torze. Um, takie podstawowe informacje, ale to zobaczymy. Czyli zapowiedzi. Później podsumowania weekendów, krótkie, mam nadzieję dziesięciominutowe podsumowania weekendów, co się działo, co mi się podobało, kto był dla mnie najlepszym kierowcą, kto mnie zawiódł, dla kogo typowałem yy, i tak dalej. Yy, postaram się również, bo powiem szczerze, czemu nie, yy, w zakładach, nie żeby to teraz szerzył zakłady buchmacherskie, jednakże mamy zakłady, gdzie możemy typować Formułę jeden. Wiem, że no, Formuła jeden jest trudna do wytypowa- wytypowania, mm, ale no, jeżeli będę kiedyś, no może nie każdy wyścig, ale jakby jakieś tam wyścigi typował, to oczywiście po zatypowaniu powiem wam, e, czy jakie były moje typy. Po wyścigu oczywiście. E, Podsumowania, tam będzie również ciekawe sytuacje, jeżeli będą jakieś sytu-, sytuacje, wypadki i tak dalej i tak dalej, to również jakoś tam spróbujemy się do nich zbliżyć i troszkę ten, tam ten problem rozwiązać. To wszystko będzie w podsumowaniach. Mam nadzieję, że uda mi się to w dziesięciu minutach zawsze jakoś ogarnąć, bo wiem, że moje pierwsze podsumowanie z Grand Prix Wielkiej Brytanii na moim starym kanale trwało trzydzieści minut, ale tam długo, długo próbowałem sobie tutaj em, rozmyślić, co było powodem wypadku Kimiego Raikkonena na w Wielkiej Brytanii, na tej prostej, na, w arenie. No. Dobra, no i co jeszcze? Jak wiecie, magazyn Formuły jeden, F jeden Racing jest w Polsce, można czytać. I ja chcę go wam przedstawiać, w sensie będę chciał wam go pokazać, pokazać każdą stronę i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to możecie sobie zobaczyć na F jeden Racing, ale z tego co pamiętam, na F jeden Racing nie można oglądać wszystkich stron, tylko są wybrane i najciekawsze tematy. Ja wam pokażę wszystkie strony, omówię, co, co mnie zainteresuje w tym magazynie, co może już przeczytałem. E, oczywiście niektóre materiały wykorzystam do tego, aby stworzyć kolejną serię związaną z poznawaniem Formuły jeden, tak zwanymi vlogami, gdzie na przykład będziemy poznawać na przykład kersy. Teraz dam przy, przy, teraz gadam, gadam przypa-, mm, przykłady. Przykłady, na przykład gdybyśmy tam cofnęli się tam parę lat wcześniej, wtedy kiedy wychodziło D R S K E R S, czyli to dwa tysiące jedenaście, K E R S, D R S, jak to działa? Oczywiście na łebski, chłopski rozum, ja tam jakimś super fachowcem nie jest. Wytłumaczę to wam tak, jak ja to rozumiem. Oczywiście zawsze może się pojawić jakiś błąd, więc jeżeli znajdziecie jakieś błędy, możecie to napisać w komentarzach. To wszystko spowoduje, że nasza współpraca, czyli ja, widz, widz, ja, spowoduje, że będzie jakiś tam, e, jakiś tam kontakt z wami i mam nadzieję, że ten kontakt będzie bardzo, bardzo dobry. Czyli podałem teraz dwie serie, tak? Magazyn F jeden Racing to jest kolejna seria i później takie, ale to ta, ta kolejna seria, czyli tak zwane poznawanie Formuły jeden, czy vlogi, czy cokolwiek, jak to się jeszcze będzie nazywało, jeszcze nawet nie wiem, jak to się będzie nazywało, to będzie wyglądało tak, że no jeszcze nie wiem kiedy, jak na razie później, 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 jeżeli, jeżeli coś wymyślę, możemy nawet zrobić tak, że jeżeli wy będziecie mieli jakieś pytania, zadajcie, możecie je zadać, no nie wiem, wysyłając mi maila, którego wam podam, czy cokolwiek, jeszcze nie wiem. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, mogę go rozwinąć i tak dalej, i tak dalej, tak. Kilka pytań, możemy zrobić takie kilka pytań, poda-, wys-, powysyłacie mi kilka pytań, Jezu, jak ja się gubię, powysyłacie mi kilka pytań, ja zrobię taki jeden odcinek wytłumaczający co i jak. Bo powiedzmy szczerze, Formuła jeden jest skomplikowanym sportem i trzeba go bardzo zrozumieć, że trzeba go zrozumieć najpierw, aby go po prostu nim się cieszyć, tą rywalizacją, bo przyznajmy szczerze, w Polsce sport Formuła jeden jest, y, takim sportem, który jest, y, uważany przez wielu, wielu osób że to nie jest w ogóle sport, tak? Że co, wsiądę do bolidu, ja też wsiądę do bolidu, mogę zarabiać te dwadzieścia milionów, czy ile to tam zarabiają kierowcy Formuły jeden i następnie przejechać, o tak sobie godzinny wyścig, tak przejechać sobie godzinne kwalifikacje, tak treningi, tak ustawić bolid, że no to jest po prostu banał. Wiele osób tak uważa i sądzi, wiem swojego własnego otoczenia i uważa również to, że to jest nudne i tak dalej, ale to każde pilnowanie tego, ponieważ wiecie, ja oglądam Formułę jeden tak, że mam włączony telewizor, tak, i mam załączony laptop z time, e, z time e, limingiem i porównuję sobie czasy. Na przykład lubię sobie porównać czasy Jensona Buttona, sprawdzę, jakie Jenson Button ma tempo, czy dogania kierowcę i tak dalej, i tak dalej. To wszystko naprawdę jara. Oczywiście chciałbym mieć jakiś lepszy time liming, który by się aktualizował nieco okrążenie, nieco sektor, tylko żeby był na bieżąco. Również pokazała mi, gdzie jaki dany kierowca się znajduje. To bym bardzo, bardzo chciał. Jest, jest taka subskrypcja na telefony, zwie się F jeden Apps, tylko że trzeba za nie zapłacić i jeżeli mi się uda e, takie coś załatwić, zapłacić, powinno by nie być żadnych problemów, tak? I to wam pokażę, jak to działa. Ale tak przynajmniej to ogląda. Ja się tym sportem jaram, mi się ten sport podoba. Jeszcze jak gdyby był komentarz e, na poziomie Sky Sport. Nie, żebym teraz narzekał, no ale e, naprawdę byłoby zajebiście oglądać Formułę jeden. Jeszcze ciekawe wyścigi typu Formuła F jeden dwa tysiące dwanaście, kiedy siedmiu kierowców w pierwszych wyścigach wygrało mm, wyścigi. No ale dobra, zaraz zboczyłem z tematu. No i na temat, i na koniec konferencje prasowe, które będą się pojawiały zawsze przed wyścigiem. Na pewno będzie się pojawiać konferencja prasowa związana z kierowcami, ta podstawowa. Nie obiecuję, żeby tłumaczyć tamtą konferencję, tą, tą rozszerzoną, gdzie dziennikarze zadawałem pytania, ponieważ to by trwało troszkę długo i nie wyrobiłbym się w tłumaczeniu tego, następnie nagrywaniu tego i w wysłaniu tego w jeden dzień, ponieważ wracam z pracy dosyć późno, potrzebuję czas dla siebie i przetłumaczenie takiego, takiej konferencji, przesłuchanie tej konferencji, przeczytanie tej konferencji, przetłumaczenie jej, następnie jej nagranie i żeby to wszystko było zgrane, trwa. Trwa i taka konferencja się pojawia dopiero o dwudziestej, dwudziestej pierwszej, to jest już tak dosyć późno. Szczególnie, że na następny dzień pojawia się kolejna konferencja związana z szefami Formuły jeden. I tu jest teraz pytanie, czy ja wyrobię się z tłumaczeniem tych konferencji prasowych związanych z szefami. Czy czasem nie będę tej konferencji tłumaczył lub y, tłumaczył w wersji pisemnej i po prostu wrzucę ją na fanpage'a, który zaraz wam pokażę. Jeszcze nie wiem, na pewno konferencja związana z tym, że będę tłumaczyć konferencję prasową kierowców, tą podstawową jest na bank, a co będzie dalej, zobaczymy. Więc to się pojawi na kanale Sowim Okiem. Opisy, inne te rzeczy pojawią się później. Ehm, Opisy macie w opisy do, do kanału, do fanpage'a na Facebooku, do mojego maila macie w opisach, tego szukajcie na razie w opisach, jeszcze nic się nie będzie pojawiać na ekranie. I szybko fanpage. Eee, szybko fanpage, bo już dwanaście minut godą. Na fanpage'u będą się pojawiać e, wszystkie materiały, które ja wrzuciłem na YouTubie. Będą się pojawiać na fanpage'u. Oczywiście na fanpage'u również się będą pojawiać wyniki związane z treningami, kwalifikacjami, wyścigami. Również, no, przyznajmy szczerze, że no, czasami wyników z treningu nie będę wrzucał na bieżąco zaraz, ponieważ będę w pracy. Dopiero gdy przyjdę z pracy, zobaczę sobie nagrany trening, dopiero wrzucę wyniki. Więc no te wyniki również nie będą na bieżąco. Jeżeli będę miał wolne tego dnia i będę mógł oglądać również trening w tym samym dniu, co poleci ten trening, to te wyniki zaraz się będą pojawiać zaraz po treningu, ponieważ mam live timing, oglądam na live timingu, wycinam, wrzucam i macie piękne wyniki. Klasyfikacja generalna kierowców to się tu również będzie pojawiać. Następnie filmy e, twórców na YouTubie, które już tutaj możecie sobie zobaczyć i polecam, bardzo polecam ten filmik związany z Formuła jeden The Golden Era, zrobiony przez mojego znajomego Patryka Krutyja. Naprawdę zajebisty filmik, e, polecam bardzo. Będą się tu pojawiać newsy, czyli newsy w polskiej wersji, czyli jeżeli znajdę news na formuła jeden kropka com, znajdę jakiś ciekawy news, postaram się go przetłumaczyć, wrzucić go wam tutaj. Tutaj też taki, jedna taka krótka wersja była. Eee, gdzieś na sam... O, jest tutaj. Ferrari przedstawiło swój minimalny cel na sezon. To jest przetłumaczone wszystko z formuła jeden kropka com. Jest wszystko, żeby nie było, że ee, że piractwo, że i tak dalej, i tak dalej. No, ale to się to wszystko będzie pojawiało. No. No ogólnie, jeżeli ktoś chce być na bieżąco związany z Formułą jeden i chce poznawać moje opinie, które będę starał się robić profesjonalnie, ale chociaż na początku nie obiecuję, będę to wszystko poznawał, no to bardzo chętnie zapraszam do polubienia tego, tego fanpage'a. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, możecie napisać na poczcie, które jest w opisie. No i to by było tyle, chyba na tyle. Powiem tylko tyle na koniec, że od dwudziestego pierwszego zaczynają się prezentacje bolidów Formuły jeden i będę starał się, aby jakieś e, krótkie zdania na temat tych bolidów, opinie na temat tego bolidu, na temat wyglądów tego bolidu przedstawić wam w filmie na YouTubie. Mm, w takim sensie, że no jeszcze nie wiem jakim sensie, Jeżeli znajdę jakiś film oryginalny, wrzucony przez kogoś lub, nie wiem, jakiś dostępny film do pobrania z otwarcia tej, e, z prezentacji tego bolidu. Jeżeli dobrze pamiętam, Force India dwudziestego pierwszego stycznia przedstawia w Dzień Babci, przedstawia bolid. Następnie dwudziestego dziewiątego i trzydziestego przedstawia, dwudziestego dziewiątego przedstawia McLaren, trzydziestego przedstawia Ferrari. To są takie trzy już e, potwierdzone e, informacje, jeżeli chodzi o przedstawianie e, bolidu na sezon dwa tysiące piętnasty. E, to tutaj wszystko będzie na bieżąco przedstawiane na fanpage'u, więc e, czekajcie na materiały na moim kanale i mam nadzieję, że pomysł ten się Wam spodoba, bo powiedzmy szczerze, że wybić się na YouTubie z Formułą jeden, z grą Formuły jeden, no nie będzie łatwo, ponieważ no yy, mało osób jest zainteresowanych tym sportem. I na YouTubie już jest dużo osób, które nagrywają Formułę jeden, e, więc w polskiej wersji oglądanie tego sportu no nie jest e, aż tak popularne jak na przykład w innych krajach, jak w Wielkiej Brytanii. No trzeba byłoby nagrywać w anglo-, anglojęzycznej wersji, tylko że to nie jest proste. No a przynajmniej spróbuję jakoś dotrzeć do Was informacjami, tworząc później jakieś highlightsy i to powoduje, że ten kanał stanie się taki troszkę światowy, europejski, coś co powoduje, że będę mógł mieć trochę więcej widzów niż, em, niż mi na to pozwala kanał związany z grami. Szczególnie, że kanał YouTube z grami, no jest już tego za dużo i to powoduje, że no trudno, trudno się jest wybić przez szereg znakomitych youtuberów, którzy nagrywają mm, odcinki z gier. Naprawdę, naprawdę trudno byłoby to zrobić w Polsce. Ale no cóż. Zapraszam Was jeszcze raz do opisu na kanał. Subskrybuj, lajkuj, łapkujcie. To naprawdę pomaga. Komentujcie, dajcie jakieś rady. E, postaram się, aby no następnym razem już była kamerka. No tak jak mówię, nie mam jakiegoś super oświetlenia, e, żeby nagrywać z kamerką jeszcze. Mam nadzieję, że w przyszłości się znajdzie coś lepszego i to pozwoli mi na nagrywanie profesjonalnych materiałów. Zobaczymy przez rok, przez dwa, jeżeli coś, coś tutaj to pomoże, wypali, no to będziemy dalej współpracować. Jeżeli nie, no to niestety, ale zrezygnujemy. Takie są moje plany na dwa lata. Cel, no nie powiem wam celu, bo to tak troszkę dziwnie. Mam nadzieję, że cel, który sobie dam przez te dwa lata do osiągnięcia, zostanie osiągnięty. No nie wierzę w to na razie, ale cóż, czasami jest to boom. Dobra, do zobaczenia wszystkim, do zobaczenia. Cześć.